Forgive me for my wrongs, I have just begun. Ain't no mercy, ain't no mercy.
Zapraszamy na 30 rzeczy, których nie wiedzieliście o filmie Suicide Squad. Prawdopodobnie. Wstępnie film miał nosić tytuł Bravo 14. W rolę Jokera wciela się Jared Leto, początkowo jednak brany pod uwagę był Ryan Gosling. Film wydano w 50. rocznicę debiutu Jokera w Batmanie z 66. Ze względu na czarne charaktery, w jakie wcielają się aktorzy, w ekipie musiał znaleźć się też terapeuta. Zdarzało się już, że ktoś zbyt bardzo wczuwał się w swoją rolę. Na początku do roli Harley Quinn producenci zaproponowali Emmę Roberts. To pierwszy film, w którym twarz Jokera nie jest zdeformowana. Jest to także pierwszy raz, kiedy jego charakterystyczny uśmiech nie jest sztucznie powiększany. Na potrzeby roli Jared Leto musiał regularnie depilować całe ciało poza głową. Trzech członków obsady to laureaci Oscara. Na planie znalazły się także dwie osoby, które otrzymały nominację do tej nagrody. Ekipa, a w tym paru aktorów, uhonorowało swoją pracę charakterystycznymi tatuażami. Do roli Deadshota pod uwagę brany był Leonardo DiCaprio, ale to nie koniec, bo lista aktorów była bardzo długa. Według producentów najlepszym wyborem do tej roli byłby Johnny Depp. Wiele osób nie wie, że wydarzenia w filmie mają miejsce po Świcie Sprawiedliwości. Leto i Christian Bale zagrali ze sobą w American Psycho w roku 2000. Jeden z nich został Batmanem w trylogii Nolana, a drugi Jokerem w filmie Ayera. Margot Robbie przyznała, że gdyby nie otrzymała roli Harley, to ubiegałaby się o posadę Amandy Waller. Ben Affleck jest jedynym Batmanem w historii, który wcielił się w tę samą postać w filmach dwóch różnych reżyserów. W filmie zauważyć możemy Flasha. Już nie jest nim Grant Gustin, a Ezra Miller. Aktorzy regularnie czytali komiksy, aby lepiej przygotować się do swoich ról. Aby trenować śmiech Jokera, Jared Leto chodził ulicami Nowego Jorku i śmiał się z ludzi na różne sposoby, aby sprawdzić, który będzie najlepszy dla Jokera. Reżyser porównuje film do komiksu Parszywa Dwunastka z 1967. Na liście osób potencjalnie nadających się do odegrania Harley Quinn znalazła się także Emma Watson. Wielu członków obsady przyznało, że praca na planie nakłania do czytania komiksów. Jakiś czas temu na Facebooku istniała grupa rzekomo planująca zamach na Jareda Leto. Byli to niegroźni psychofani Ledgera. Komiksowo postać Jokera istnieje już od ponad 76 lat. Po amerykańskiej premierze filmu jeden z fanów Jokera, próbując przefarbować sobie włosy na zielono, poważnie poparzył sobie głowę, a same włosy stracił. Pierwotnie w filmie zagrać miał także Tom Hardy. Drużynę spotkać można też pod nazwą Task Force X. Poprzednia rola zmusiła Jareda Leto do zrzucenia wielu kilogramów. Na potrzeby tego filmu aktor musiał sporo przytyć. Producenci zaproponowali, aby przyznać angaż w filmie Robertowi Pattinsonowi. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Pamiętajcie o jego ocenie, a także o odwiedzaniu naszego Facebooka oraz Instagrama. Do zobaczenia!